Proszę Państwa, witamy na main evencie WrestleMania trzeciej przy stole komentatorskim Corey Graves.
Oraz oczywiście Michael Cole.
Proszę Państwa, WrestleMania trzecia powoli dobiega końca. Przed nami ostatni pojedynek w ostatecznej rywalizacji Setha Rollinsa oraz Braya Wyatta. W pojedynku No Holds Barred. Jestem niesamowicie podekscytowany tym, co zaraz się tutaj wydarzy.
Tak, dokładnie, masz oczywiście rację. WrestleMania już dobiega końca. Jest to czwarty, czyli ostatni oczywiście pojedynek na tej gali. Mieliśmy mecz na rozpoczęcie oczywiście o Mistrzostwo Interkontynentalne. Następnie dostaliśmy niesamowity ladder match o Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych. Trzecim, przedostatnim co-main eventem oczywiście było wyłonienie pierwszego w historii mistrza Universal. A teraz w wielkim main evencie mamy dwie, no można powiedzieć takie najbardziej wyróżniające się obecnie postacie w tym produkcie, czyli oczywiście Seth Rollins, obecnie mistrz WWE oraz oczywiście pretendent do tego pasa, czyli Bray Wyatt.
Proszę Państwa, jego postać jest naprawdę tajemnicza. Mimo że dużo się pokazywał, to nie zdradził nam zbyt wiele. Zaraz na rampę wejdzie obecny mistrz WWE, nienawidzony przez wiele osób, prawdopodobnie przez wiele również uwielbiany. Co by o nim nie mówić, jest najlepszym, przynajmniej moim zdaniem, mistrzem.
Można powiedzieć, że prezentuje taki swój własny, odrębny styl po prostu i to po prostu go bardzo wyróżnia, można powiedzieć tak.
Dokładnie. Proszę Państwa, w zestawieniu mistrzów głównych oczywiście jest ich całkiem sporo, ale powiedzmy o tych najbardziej wyróżniających się, a więc myślę, że jest to Dean Ambrose, jest to Shinsuke Nakamura, Roman Reigns oraz Seth Rollins. Ta czwórka głównie pojawiała się <clears throat> w obrazku pasa WWE i moim zdaniem Seth Rollins spisuje się w tej roli najlepiej.
Dokładnie, same posiadanie Seth Rollinsa już trwa naprawdę dosyć długo. Oczywiście pamiętamy na gali Royal Rumble, kiedy wykorzystał walizkę Money in the Bank na zmęczonym Romanie Reignsie, który bronił tytuł oczywiście WWE w starciu z Drew McIntyre'em. Oczywiście jeszcze bronienie tytułu WWE na gali Elimination Chamber właśnie z Romanem, wtedy pamiętamy, pojawił się Bray Wyatt. No i teraz będzie, można powiedzieć, największe wyzwanie, bo jest to jednak WrestleMania, jest to main event. No, najważniejszy jednak pas, on jest mistrzem. No i to naprawdę nie będzie dla niego łatwe zadanie, żeby obronić swój tytuł.
Proszę Państwa, w zasadzie można powiedzieć, że <clears throat> mogliśmy otrzymać Fatal 4-Way, ponieważ każdy z tych panów, a więc Seth Rollins, Bray Wyatt, Roman Reigns oraz Drew McIntyre, Przerwę na chwilę i dokończę później. Oczywiście Seth Rollins musiał zacząć od razu, proszę Państwa, każdy z tych czterech panów, ale zobaczmy, Bray Wyatt, Sister Abigail!
Co? Niemożliwe! Przypina? Nie. Ale zobaczmy, powoli się zbliża.
Po raz kolejny Bray Wyatt!
To się nie Co? Nie no, to jakby to tak się zakończyło, przecież to byłby największy szok w historii, zobaczmy!
Zobaczmy.
I co będzie?
Sister Abigail!
Zobaczmy, one, two, nie, nie, nie.
Cover one, two, aj! Też było blisko. Niesamowity początek tego No Holds Barred meczu.
Ale co to by było, gdyby już był koniec? Na samym początku to byłby jeden z największych szoków w historii WrestleMania oczywiście. Szybkie zdobycie tytułu przez Braya Wyatta. Koniec panowania Setha.
Dokładnie, tak się jednak nie wydarzyło.
Nieprawdopodobne.
Proszę Państwa, wrócę po raz kolejny. Każdy z tych czterech panów tak naprawdę zasługuje na mistrzostwo WWE i tak naprawdę można powiedzieć, że dzieło przypadku zadecydowało, że to właśnie ci panowie zawalczą w No Holds Barred meczu. Zobaczmy teraz, Seth Rollins użył latarni, lampy naftowej Braya Wyatta.
Dokładnie, mamy oczywiście stypulacja standardowa, można powiedzieć już taka tradycja w main evencie WrestleMania, czyli No Holds Barred match, czyli można oczywiście używać, mogliśmy już zauważyć, na ringu są między innymi krzesła, widzimy tam jakieś części stołu pod ringiem, są ustawione drabiny, na pewno jeszcze inne różne przedmioty, chyba tam nawet widzę jakiś drut prawdopodobnie może być.
Oczywiście drut standardowy bywalec tych meczy.
A i oczywiście, jak widzimy, Seth Rollins wykorzysta na przykład lampę Braya Wyatta i to też dla niego właśnie plus da oczywiście dla Setha Rollinsa, trochę mniej niestety dla Braya Wyatta, no ale wszystkie oczywiście ruchy dozwolone.
Dokładnie, proszę Państwa, jeśli spojrzeć się na historię tych No Holds Barred meczy, zawsze były one niezwykle emocjonujące, zapierające dech w piersiach. WrestleMania pierwsza, tam Dean Ambrose rozprawił się z Chrisem Jericho w fantastycznym stylu, z użyciem, ależ mocne uderzenie teraz mieliśmy.
Fantastycznie.
Zobaczmy, one, two, kick-outuje, zaraz powinniśmy mieć powtórkę tego pięknego uderzenia.
One, two.
Zobaczmy, ależ był impet teraz bardzo mocny.
Jeszcze w zwolnionym tempie mogliśmy to zauważyć. Naprawdę fantastyczna praca.
Co do WrestleMania drugiej, po raz kolejny pojawił się tam Dean Ambrose i wtedy to Shinsuke Nakamura triumfował, również w świetnym stylu. Zobaczymy, co dzisiaj przyniesie ten pojedynek. Zobaczmy, Bray Wyatt dostaje świetną reakcję od widowni.
Aj, aj, aj.
Jest zdecydowanie jako face w tej walce.
Widzimy, jest tam kijek kendo dokładnie.
Słychać to po publice.
No tak, tym bardziej, że Seth Rollins teraz prezentuje tą złą stronę.
No, zobaczmy teraz unik Setha.
I co zrobi Seth? Aj, uderzony tam częściami stołu Bray Wyatt.
Aj! Zobaczmy, chyba tam ustawił. Bray Wyatt próbował uciec.
Zobaczmy. Ależ dobry kick teraz od strony Braya Wyatta i zobaczmy.
No proszę.
Aj, próbował była Spinebustera.
Nie, nieudany.
Seth Rollins podnosi oponenta i zobaczmy po raz kolejny.
Podnosi Seth.
Bray Wyatt bardzo dobrze kontruje.
No, fantastyczna praca, fantastyczne zachowanie. Może to się podobać. Pojedynek, początek oczywiście pojedynku.
Zobaczmy, Seth po raz kolejny ucieka, widownia daje znak, że jej się to nie podoba.
Zobaczmy szybko, Bray Wyatt schodzi. Akcja przenosi się już za ring. Zobaczmy, wymiana punchy ze strony Braya Wyatta wprost
Zobaczmy, uderzono drabinę bardzo skutecznie.
na twarz Setha Rollinsa. Dokładnie.
Zobaczmy teraz po raz kolejny.
No jak na razie można powiedzieć, że to jednak Wyatt przeważa w tym pojedynku.
Dokładnie, jest to dosyć statyczny pojedynek mimo wszystko. Na razie nie dzieje się aż tak dużo, ale myślę, że panowie bardzo szybko się rozkręcą. Zobaczmy teraz Seth Rollins, był atak z powietrza w stronę Braya Wyatta. Z powrotem na ringu Seth Rollins wchodzi na drabinę, będziemy mieli akcję wysokiego ryzyka chyba.
No zobaczmy, to jest... Dokładnie tak, zobaczmy, już stoi. Bray Wyatt jeszcze leży. Czy się podniesie?
Zobaczmy Seth Rollins.
Co z tego wyniknie?
Próbuje złapać tam równowagę Seth Rollins. Skoczy z drabiny na Braya Wyatta. Bardzo dobrze wykonana akcja. I zobaczmy.
Teraz wrzucony oczywiście w ring. Zobaczmy teraz uderzenia o matę. Zobaczmy, już akcja przeniosła się oczywiście z powrotem.
Zobaczmy Seth Rollins.
No, triumfuje, triumfuje właśnie.
Kick endo w ręku. Zobaczmy, użyje, ależ mocno uderzył teraz swojego oponenta. Proszę Państwa, może troszkę informacji właśnie na temat storyline'u Setha oraz Braya Wyatta. Tak naprawdę on bardzo mocno się przeplatał w całej historii Setha i Romana, proszę Państwa. Pierwsze oczywiście spotkanie dwóch panów Money in the Bank Ladder Match, rok 2019 oczywiście. Tam panowie spotkali się po raz pierwszy. Seth potraktował wtedy dosyć brutalnie Braya Wyatta. Tam jeszcze był jako face oczywiście po zainkasowaniu walizki na Romanie, a w zasadzie po próbie zainkasowania walizki. Można było pomyśleć, że raczej będzie po tej drugiej stronie. Następnie mieliśmy oczywiście Sunday Wrestling Trampoline, tygodniówka, na której Bray Wyatt zmierzył się z Sethem Rollinsem. I tam <clears throat> Seth Rollins wyraźnie zaznaczył już swoją stronę, ale zobaczmy teraz, Curb Stomp poszedł od strony Setha Rollinsa. Cover! One, two, aj, niestety.
One, two, nie.
Co do dalszej historii, Michaelu, może przypomnisz, mieliśmy oczywiście galę Elimination Chamber.
Tak, oczywiście Seth Rollins właśnie broni swój tytuł zdobyty w starciu z Romanem Reignsem. Pamiętamy to wydarzenie, kiedy Roman już przygotował się praktycznie.
Zobaczmy Curb Stomp!
Co?
Ależ niesamowicie!
Co się stało tam? Zobaczmy jeszcze raz to powtórce.
Zobaczmy, ależ impet!
Boże święte.
Proszę Państwa, Seth Rollins będzie teraz przypinał chyba.
Ależ... Ale nie, nie.
Nie, nie przypnie. Po raz kolejny wejdzie na drabinę, zobaczmy, co on chce zrobić. Chce już chyba zniszczyć przeciwnika do końca, ależ kontruje przytomnie w Bray Wyatt. I zobaczmy, teraz dropkick poszedł.
Ależ fantastycznie.
Clothesline.
Zobaczymy jeszcze jeden oczywiście, no. Siła tu oczywiście jest po stronie Braya Wyatta i nikt tego nie będzie ukrywał. I teraz mamy oczywiście DDT.
I zobaczmy Bray Wyatt. Przygotuje się na ależ ładne DDT wykonane. Zobaczmy po raz kolejny. Bray Wyatt jeszcze lepsze niż poprzednie. Cover! One, two!
One, two.
A jeszcze nie.
Nie. Wracając do tego, co mówiłem, oczywiście możemy tu zauważyć powtórkę. Pojawił się Bray Wyatt właśnie w trakcie tego meczu. Zmienił Romana Reignsa i dzięki temu Seth Rollins to wykorzystał. Wykonał swoje finisher i oczywiście obronił swój tytuł, ale jednak nagle, kiedy Seth Rollins dalej triumfował, obrony tytułu, pojawił się Bray Wyatt i zaatakował Seth Rollinsa. No to oznaczało już jedno, że celem Braya Wyatta po prostu jest Seth Rollins i oczywiście mistrzostwo WWE. No i z tego wszystkiego oczywiście wynikło to, że dają tutaj nam świetne widowisko, no i kończą w main evencie oczywiście galę WrestleMania trzecią.
A właśnie Bray Wyatt chwycił kijek z drutem, a więc tak myślałem, że zostanie on użyty. Zobaczmy teraz, była próba. A i uderzony Seth Rollins.
Ajajajajaj.
Chciałbym przypomnieć, że właśnie na SWT, dokładnie edycji drugiej, Seth Rollins właśnie tym kijkiem z drutem zaatakował Braya Wyatta. Wtedy można było powiedzieć, że Seth Rollins jest heelem.
Dokładnie tak.
I zobaczmy teraz, stacza się w dół Rollins, Bray Wyatt.
Zobaczmy zachowanie Wyatta, kręcił głową.
Zobaczmy, Rollins trzyma tablicę w rękach i właśnie ją wykorzystał w dobrym celu bardzo.
No tutaj panowie dają z siebie naprawdę wszystko.
Nie ma, można powiedzieć, tutaj chwili odpoczynku, jakiegoś, nie wiem, zawahania, czy po prostu takiego, no, odpoczynku i nie ma czegoś takiego, żeby po prostu odpuścić, można powiedzieć, rywalowi. No i zobaczmy teraz.
Zobaczmy Seth Rollins teraz. Seth Rollins, AA na kartony, na stół.
Ajajaj.
Części stołu tam również były i zobaczmy, będzie chyba przypinał. One, two, ależ dosyć szybko skickoutował Bray Wyatt.
One, two, nie, nie. No, Seth Rollins nie dowierza. I niektórzy fani też na pewno. O, ależ teraz
Zobaczmy po raz kolejny, ależ mocno tam traktuje.
dwa razy potężnie w głowę otrzymał ciosy Wyatt. Zobaczmy teraz nieudane jednak.
Zobaczmy teraz, chyba będziemy mieli kontrę.
Podnosi, zobaczmy, już jest na plecach i mamy rzut na właśnie część stołu.
Aj, bardzo ładnie.
Zobaczmy, kolejne wynoszenie jest na plecach i co będzie?
Bray Wyatt, ależ ładnie. Zobaczmy teraz. Czy zdecyduje się przypiąć? Nie, będziemy mieli najpierw powtórkę od operatora i zobaczmy. Podskoczył bardzo ładnie, Setha spuścił w dół.
A zresztą trzeba przyznać, że naprawdę fantastycznie to wygląda w zwolnionym tempie.
Zobaczmy, one, two, ależ było blisko, proszę państwa. Mieliśmy near fall. Zobaczmy, Seth teraz.
Jest przybliżenie kamery oczywiście, już zwracaliśmy na to uwagę.
Proszę państwa, ten pojedynek trwa już całkiem długo, chciałbym zauważyć, i naprawdę tutaj każdy ruch może być już tym ostatecznym. Zobaczmy teraz, Bray Wyatt będzie chciał chyba ustawić jakąś konstrukcję. Zobaczmy, ale Seth Rollins tam teraz.
Zobaczmy, <laughs> ależ tam! No chyba nie spodziewał się tego jednak Wyatt.
Zobaczmy Rollins, a i spada teraz na dół.
Tak to właśnie jest, jak się nie chroni niestety tyłów. No i teraz to Seth Rollins jest w lepszej sytuacji. Zobaczmy. Chyba dokończy, nie, jednak nie dokończy tego, co chciał zrobić Wyatt.
Chwyta co innego, proszę państwa. Seth Rollins trzyma w rękach stół. Mieliśmy chwilkę przerwy. Mamy już stół ustawiony.
No, ciekawy pomysł, naprawdę.
Ale proszę, proszę państwa, posłuchać, jak fani po prostu nie darzą tego człowieka sympatią, no.
No jeszcze tym bardziej jego zachowanie podbudza właśnie widownię właśnie do takich zachowań, do wygłaszania swojej myśli na temat Setha Rollinsa. No ale to jest właśnie także doświadczenie po prostu tego zawodnika. Wie, jak manipulować, można powiedzieć, publicznością.
Dokładnie. I spójrzmy teraz, mamy tutaj walkę przy stole. Proszę państwa, to, kto spadnie na ten stół, może chyba zadecydować o tym, kto przegra ten pojedynek. I zobaczmy. Teraz Bray Wyatt podniesie Setha Rollinsa.
No to może być naprawdę decydujące, ale widzimy tam Wyatt chyba jakby już nie miał nawet sił trochę.
Zobaczmy, jak to się zakończy.
I...
Seth Rollins ląduje na stole.
Aj!
Ajajajajaj. No to naprawdę było na bardzo, bardzo bolesne. Zobaczmy. Jest zwolnione tempo oczywiście, ależ tam widzieliśmy chyba nawet część połamanego stołu w nogę tak mocno przybiło. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Możliwe bardzo.
A zobaczmy.
Spójrzmy, cover, one, two, aj, no ileż można?
One, two, nie, nie, nie. No jak to, jak to?
Zobaczmy, jak to się zakończy, ale Seth Rollins, Boże, jaką on ma siłę! Ależ chwycił Braya Wyatta, no niesamowicie i zobaczmy Seth Rollins, ile jeszcze z nim przebieg, ej, ej!
Niemożliwe. <laughs> Nie, to jest niebywałe, to jest naprawdę...
Zobaczmy, Seth Rollins, co ten człowiek jeszcze wykombinuje?
I...
Curb Stomp!
Boże święty, ale Wyatt cały czas wstaje.
Zobaczmy. Ale Seth Rollins również, zobaczmy, Curb Stomp!
I...
Drugi raz, proszę państwa, nie wierzę, że to nie zakończy tego pojedynku.
Kolejny raz. Zobaczmy.
Spójrzmy, Seth Rollins idzie na drabinę.
Zobaczmy.
Zobaczmy, jak to się zakończy. Curb Stomp!
Chodź.
Po raz trzeci.
Zobaczmy, czy będzie próba.
Proszę państwa, czy to jest koniec?
Zobaczmy. No, już brakuje sił kompletnie.
No jest coraz bliżej do zakończenia tego pojedynku.
I...
One, two, three!
One, two, three! Dokładnie.
Koniec! Koniec! Koniec!
A jednak Seth Rollins broni swoje mistrzostwo WWE. Spodziewałem się, że jednak Bray Wyatt zdoła pokonać Seth Rollinsa, ale niestety był w błędzie.
Dokładnie, proszę państwa, piękny No Holds Barred match. Równie dobry jak cała reszta, o ile nie lepszy. Proszę państwa, dziękujemy serdecznie za oglądanie całej gali WrestleMania trzecia, w którą zostało włożone najwięcej pracy, poświęcenia oraz zaangażowania wszystkich, którzy w produkcji tej gali brali udział. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia już wkrótce.